Wsadziłem rękę przed Kapuścińskiego i z, on, rozmawiałem z nim, mówi, że się poślizgnął, ale moim zdaniem nie było karnego, no ale sędzia widział to inaczej. Na szczęście Bartek obronił i dziękuję mu bardzo, bo by, by było nami.
No, ty chyba miałeś też, ty wyręczyłeś Bartka w pierwszej połowie, wybijając piłkę, tak? Tam jak, jak ta sytuacja wyglądała?
Te wybiłem, z rożny, porożnym główkował bodajże Rabić, czy, i wybiłem z, z linii bramki, bo stałem przy słupku, trener mnie ustawiał przy słupku, wybiłem piłkę i odwdzięczył mi się Bartek.
Czyli, czyli tak powinno chyba być, że defensywa z bramkarzem, to cały, ten cały tył wzajemnie się uzupełnia, prawda? W takich sytuacjach.
No tak, tak musi być, jest trzeci mecz na zero, no, jak nie można wygrać, to trzeba zremisować. Ciężki mecz, ciężkie boisko. My tak jak i Wisła graliśmy, kurde, raczej górną piłkę, bo tutaj ciężka piłka stawała, bo kałuża na boisku. I, no i remis myślę, że sprawiedliwy.
Jako młody zawodnik grałeś, zdarzyło ci się grać kiedyś na takim boisku już? Tak to w pierwszej połowie wyglądało?
No i nie raz. Nie raz. To jest tak, że co mogę powiedzieć? To takie warunki trzeba się przystosować, dlatego graliśmy górną piłkę i chcieliśmy walczyć w powietrzu i mieliśmy też dużo sytuacji. No myślę, że remis sprawiedliwy jest.
Ale pewnie szkoda tego, szczególnie jeżeli chodzi o tą drugą połowę, prawda? Bo tam przycisnęliście Wisłę, był taki kwadrans, że, że właściwie z połowy ich nie wypuszczaliście kilka, kilka akcji takich, które mogło się zakończyć bramką.
No jak mówię, no mieliśmy porożnych, na podstawowych fragmentach głównie sytuacje i tam Michał Peter Buczko miał bardzo dobrą sytuację, przyjmował, strzelał, ale kurde, bram, bardzo dobrze bronił bramkarz Wisły Płock i tyle.
To by tą pasę na zero z tyłu przedłużyć przynajmniej w tych najbliższych meczach, flota, pierwszy przeciwnik kolejny.
No przede wszystkim grać na zero, a z przodu myślę, że się coś strzeli.